Witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie tygodniowego raportu sportowego, w którym nadrobimy zaległości i podsumujemy wydarzenia z ostatnich dwóch tygodni. Komplet kwalifikacji olimpijskich wywalczyli nasi ping-pongiści. Do Li Qian, która przepustkę na igrzyska w Rio wywalczyła podczas kontynentalnego turnieju kwalifikacyjnego, dołączyli Katarzyna Grzybowska, Wang Zengyi i Jakub Dyjas, którzy wystąpią w singlu, a także Natalia Partyka i Daniel Górak, którzy uzupełnią skład naszych drużyn. W Rio de Janeiro zobaczymy także pięcioro polskich badmintonistów. W męskim singlu wystąpi Adrian Dziółko. W deblu zagrają Adam Cwalina i Przemysław Wacha, a w mikście reprezentować nas będą Robert Mateusiak i Nadia Zięba. Zakończyły się także kwalifikacje olimpijskie zapaśników. Z ostatniego turnieju kwalifikacyjnego przepustkę uzyskały Iwona Matkowska i Monika Michalik. Niestety, Światowa Unia Zapaśnicza ogłosiła, że Polska straciła miejsce w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów, wywalczone przez Magomedmurada Gadżijewa. W organizmie naszego reprezentanta wykryto meldonium. Polski Związek Zapaśniczy zapowiedział już odwołanie od tej decyzji. Rozwiązał się worek z wypełnionymi minimami wśród lekkoatletów. Wyjazdu do Rio pewni mogą być nasi najwięksi gwiazdorzy. Dyskobole Piotr Małachowski i Robert Urbanek, młociarz Paweł Fajdek i kulomiot Tomasz Majewski. Wymagania Polskiego Związku Lekkiej Atletyki w biegu na czterysta metrów przez płotki wypełnił też Patryk Dobek. Natomiast Joanna Fiodorow w rzucie młotem, Michał Haratyk w pchnięciu kulą oraz Sofia Ennaoui w biegu na tysiąc pięćset metrów muszą uzyskać minimum jeszcze raz. Międzynarodowa Unia Triathlonu ogłosiła ranking, na podstawie którego przyznała kwalifikacje olimpijskie. Jedyną naszą reprezentantką w Rio de Janeiro w tej dyscyplinie będzie Agnieszka Jerzyk. To już wszystkie wiadomości w tym tygodniu. Na koniec zachęcamy do śledzenia naszych profili na portalach społecznościowych, Facebooku i Twitterze. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień.